Muszę Audiego czymś zająć, bo biedak się nudzi. Telewizor powinien go uciszyć. No, załatwione.
Panie i panowie, oto Garfield i przyjaciele.
Przyjaźń to.
Wierni kompanii, co pomoc gotowi ci nieść.
Przyjaźń to.
Serdeczne spojrzenie, bo przy nim kłopoty ciut łatwiej znieść.
Przyjaciel wie, czego ci brak.
On przegoni twój wstyd i zrozumie cię w mig. Wiary doda ci, tak jak inny nikt.
Przed nim serce swe ty otworzyć możesz.
Kiedy podła dopada cię wieść
Kiedy świat na barkach swych dźwiga.
i przyjaciel będzie go nieść.
Oni wiedzą, gdy trzeba lekko do przodu cię pchnąć.
Na przechadzkę przez las ma przyjaciel twój czas, przyjaciół miej, bo przyjaźń chroni cię.
Kochaj ich. Gwarancja Garfielda. Żadnych robotów ani zielonych ludzików.
Sprawa wielkiej wagi.
Garfield, wróciłem.
Fantastycznie. Może powiedzą o tym dziś w wiadomościach. John wrócił do domu. Hura.
I zgadnij, co kupiłem.
Nowy helikopter?
Nową wagę łazienkową.
Dlaczego mnie to nie dziwi?
To gadająca waga oblicza, ile powinieneś ważyć przy swoim wzroście i przepowiada przyszłość. Zaraz się zważę, tylko zrzucę te ciężkie ubrania.
Pora spojrzeć prawdzie w oczy.
Tylko jedna osoba. Nie ważę grupowo. Niech zgadnę. Jesteś wielorybem, tak? Zejdź, zejdź, zejdź. O, dzięki.
No dobra, dość wygłupów. Powiedz wprost.
Masz 10 kilo nadwagi albo 20 centymetrów nie do wzrostu. Za chwilę zostaniesz splaskany.
Splaskany? Ale ja nie wiem, co to znaczy. A, już wiem. Trzeba tę wagę trochę wyregulować.
No, zobaczmy, czy nadal trzymam idealną wagę.
Masz 20 kilo nadwagi. Od jutra przechodzisz na ostrą dietę.
20 kilo nadwagi? Jakim cudem? Od jutra przechodzę na dietę. Garfield, pomożesz mi. Pilnuj, żebym się nie objadał.
Nie ma sprawy, John.
To ma być cały mój obiad? Jesteś pewien, Garfield? Jeden listek sałaty? Garfield, idę pobiegać, a ty mi potowarzyszysz.
Dobrze. Niedobrze.
Wezmę hantle
Bierze hantle.
i skakankę też.
Bierz ją, jeśli chcesz.
Zaraz mięśnie pójdą w ruch.
Lubię swój okrągły brzuch.
Może zgubię tłuszcz.
Nie.
Zmieńmy nasz dom w siłownię dziś.
Chyba to są żarty, nie na serio myśl.
Ćwiczmy, ćwiczmy. Ruch to najlepszy lek.
Kuchnia, kuchnia, ja jednak wolę stek.
O linię dbam, więc będę konsekwentny.
Gdy czuję się głodny, nie jestem elokwentny.
Garfield, musimy zrzucić tłuszcz.
Schudnąć. Oh yeah.
Garfield, zaczynamy od skakanki.
Dobra, lepiej od razu przejdźmy do deseru.
Albo wiesz co? Pobiegajmy trochę. No chodź.
Wam też każę robić takie wygibasy w zamian za jedzenie?
No dobrze, już krótka przerwa. Garfield, wciąż jesteśmy przed domem.
Wiem, ale mamy długi podjazd.
Proponuję iść tędy.
Nie, lepiej chodźmy tamtędy.
Tak, jasne, wolisz tamtędy, bo jest krócej.
Nie, wolałem tamtędy, bo tam nie było dziury.
No dobra, teraz poćwiczymy podnoszenie ciężarów. Nie dam rady. Za ciężkie. Bierz za ten, a ja wezmę za ten.
O, rety, okropnie zgłodniałem od tych ćwiczeń. John, potrzymaj. Pójdę je obrać. Czas na przerwę. A to co? Robisz sobie przerwę i nic nie mówisz?
To jest płyta do aerobiku.
Dłużej tego nie zdzierżę.
Może teraz szybciej skończymy. Wyłączę to, zanim John odleci na dobre. Zamiast narażać swoje zdrowie, powinieneś lepiej o nie zadbać. John tak bardzo się przejął. Przestawię wagę z powrotem. Ale najpierw ją przetestuję.
Nadal masz 10 kilo nadwagi. Już niebawem będziesz więcej ćwiczył.
Jeszcze więcej?
No dobra, zobaczmy, ile zrzuciłem.
Masz prawidłową wagę przy swoim wzroście. Za chwilę ukażesz swojego kota za to, że wcześniej majstrował przy wadze.
Skarży pyta.
Przegonisz kota po domu. Kot się poślizgnie na dywanie, wyląduje na żyrandolu. Wyrżnie twarzą w ścianę.
Co za precyzyjna waga.
Przegonisz kota z domu, pogonisz go po ulicy. I żyli długo i ociężale. <laughs> Koniec, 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 koniec.